Witam was wszystkich, tutaj Młot, a oto kolejny odcinek z Megamena. Niewiele nam tej gry zostało, tak naprawdę może będą z tego jeszcze dwa lub trzy odcinki, wraz z tym oczywiście. No, dobra, dzisiaj zajmiemy się tylko ostatnimi dwoma mistrzami robotów, którzy nam zostali tutaj na dole, czyli Fireman i Bombman. Najpierw idziemy do Firemana, gdyż słabością jego jest broń Icemana, no w sumie raczej no, lód, ogień, ma to chyba sens. Dobra, to idziemy do niego. Robot stworzony z myślą o chyba tam niszczeniu śmieci. Tam pisało na wiki waste disposal, prawdopodobnie mniej więcej tak to się tłumaczy. Dużo wieżyczek od razu. Te wieżyczki są na tyle ciekawe, że przez to, że ich ten, powiedzmy, nie wiem, ta ich szyjka wystaje z ziemi, to kiedy nie strzelają, to ona jest w ziemi i możemy atakować ich w taki sposób, więc nawet zanim się wysuną, możemy je zniszczyć. Jak widać, od razu na dole jest, nie wiem, lawa, czy jakieś tam, au, rzeki ognia, powiedzmy. No cóż, no jest to, będzie to bardzo typowo plansza ognista. Te płomyki, co z góry spadają, są bardzo irytujące, jeżeli źle się je wyminie. Ja sobie tutaj energię wezmę, bo akurat, wow, nie chciałem wejść na drabinę. Ta, słupy ognia. W ogóle właśnie mamy broń Icemana, która pozwala zamrażać wrogów w powietrzu. Jest to przydatne według mnie tylko w kilku sytuacjach, ale na przykład z bronią Icemana możemy zamrozić te słupy ognia tutaj. Przez co, jeżeli dobrze tutaj, powiedzmy, wytajmujemy, będziemy mogli wejść tutaj na górę, co w sumie jest lepszą opcją niż chodzenie tam na dole, bo jeżeli będziemy próbowali przejść na dół, to ten malutki płomyczek tutaj z tych promieni nadal może nam zadać obrażenia. A idąc górą akurat możemy sobie to ominąć. Okej. Idziemy dalej. Wow. Chciałem się zatrzymać, a nie iść na górę. Okej, lepiej. Bardzo ciekawa w ogóle rzecz. Wygląda, jakby tutaj była dziura, prawda? Nic bardziej mylnego. To nie jest dziura. Tutaj jeżeli teraz zejdziemy sobie niżej, to zobaczymy, że jest po prostu zwykła podłoga. Zmienili to w The Wily Wars. Nie wiem, dlaczego tutaj jest. To jest jedyne miejsce w całej serii, gdzie jest taka, powiedzmy, sztuczna, bezdenna przepaść. W The Wily Wars to naprawili i zrobili, że to właściwie jest dziura, przez którą można wpaść. O, ta sekcja.
Nie wiem, wiem, że tutaj w założeniu ma się ominąć jakoś te promienie, po prostu te płomyki tutaj przechodząc w odpowiednim czasie przez te dziury, ale z czego jestem pewien, jest to chyba raczej po prostu niemożliwe. Więc jeżeli nie mamy Magnet Beama, no to trochę średnio, bo będziemy musieli sobie zboostować, powiedzmy, no wziąć damage tylko po to, żeby w ogóle to miejsce przejść, no bo popatrzcie na to, jak to szybko leci, inaczej nie da się tego ominąć w normalny sposób. No kurde, za szybko skoczyłem i spadłem z drabiny, no dawać mi. Tak, te bomby, jeszcze się z nimi spotkamy później. I je chyba o, nie, nie, jeszcze ich nie zbugowałem, chociaż jeżeli teraz je zbugowałem, teraz nie będą się pojawiać wcale. Elecman. W sumie ciebie też Elecmanem potraktuję, chociaż tu się zrespisz pewnie. Tak, okej. Dobra, możemy iść dalej. Pięknie omijać płomyki i słupy ognia też. A, no kurde. A było tak pięknie, no cóż. No dobra, teraz tylko zostali nam oni i będziemy mogli walczyć z Firemanem. Jeszcze życie mi dałeś, jak miło. Wow. No i proszę bardzo, w sumie chyba mam pełny pasek, chyba tam 2 punktów mi brakuje. Dobra. Broń Icemana w dłoni, no i idziemy walczyć z Firemanem. Fireman jest bardzo szczególny, ponieważ jeżeli nie wiemy, jak z nim właściwie walczyć, to ta walka może być, au, bardzo chamska, właśnie. O to mi chodziło. Trzeba go właśnie wziąć w taki pattern, gdzie on biegnie i musimy go atakować z tyłu, z tyła, ta, z tylca. Bo wtedy, no, jak widać, jego tutaj pattern jest o wiele bardziej przewidywalny, bo jeżeli po prostu do niego strzelamy, to on strzela dwa razy i po prostu nie da się tego ominąć. Ale jeżeli właśnie wyjdziemy z nim w taki oto, jak to powiedzieć właśnie, schemat, że go gonimy właściwie, to da się wpaść, powiedzmy, w bardzo łatwy, jak już powiedziałem, no może, o, tak, wchodząc w schemat, wpadamy w schemat, no masło maślane, ale będziemy mogli go właśnie wsadzić w taki bardzo łatwy do ogarnięcia schemat, przez co będziemy mogli nie to, że go łatwo atakować, to również w miarę łatwo mijać jego ataki. Dobra, weźmy sobie kuleczkę i przejdźmy do następnego bossa. Ja się napiję. Okej. Dobra. I ostatni mistrz robotów, czyli Bombman, stworzony z myślą o demolce, co raczej chyba jest w samej nazwie, jakby sama nazwa tego mistrza robotów chyba mówi więcej niż 1000 słów. Dobra. Będzie to plansza, au, bardzo bombowa. Raczej będzie bardzo dużo eksplozji tutaj.
O, a co tam, to tylko punkty są. Tak to się nigdy w żadnej następnej części nie pojawia. Tak. Bardzo łatwe do ominięcia pompki. Przynajmniej na razie. Tych można po prostu ominąć na spokojnie w miarę, jeżeli się dobrze ustawi. O. Dobra. Idziemy dalej. Tych mogę w miarę skrzętnie zniszczyć. Wow, okej, dobra, ominąłem pociski. I omijmy ich więcej i zniszczmy ich, jak pięknie. Jeszcze trochę tutaj zostało. Czyżby... A, tak, Sniper Joe, kolejny równie dobrze znany rodzaj wroga z klasycznej serii Megamenów. Chyba obok Metów. W Megamanie 1 są oni nieco bardziej upierdliwi niż w późniejszych częściach. Bo tutaj ich rodzaj atakowania i w ogóle robienia czegokolwiek jest losowy. Czasami skaczą do góry, czasami strzelają, czasami po prostu stoją jak statua i w ogóle nic nie robią. Ale później to zostało nieco bardziej uproszczone i na przykład w Mega Manie 2 po prostu co, stoją, strzelają i później znowu stoją. Także jest to o wiele łatwiejsze do jakby wymignięcia i do zaatakowania takiego wroga. A tutaj jest to nieco bardziej, jak to powiedzieć, no upierdliwe. Ba, tutaj nawet oni będą próbowali gonić gracza, kiedy ten będzie próbował przed nimi uciekać. Raczej próbować ich ominąć bez konfrontacji. Gościu, okej. Jeszcze tutaj będziesz i jeszcze będziesz wlatywał, okej? Nie, okej. Dobra, i jest kolejny Sniper Joe. I widzicie, proszę bardzo, jeżeli idę do przodu, to on będzie próbował skakać na drugą stronę, na chama. Na tyle bardzo, że on to się zaraz zbuguje. Mhm, dobra. I jeszcze jeden Sniper Joe. Tak, wiem, było tam życie, ale nie chcę mi się po nie iść, bo walka z takim knypkiem nie byłaby zbyt przyjemna. Jest to całkiem również przyjemne miejsce, jeżeli ma się Magnet Beama, bo jeżeli oddalimy się od niego wystarczająco bardzo, to to życie wraca, nawet jak je zbierzemy wcześniej. Okej. Dobra. I już właściwie Fireman, bardzo szybko dotarliśmy do tej sekcji. O, tak, Fireman, Bombman. Firemana to będziemy używali, żeby go tutaj pokonać. Teraz, jeżeli odpowiednio skoczę, to chyba będę mógł ominąć wszystkie te tutaj. Okej, dobrze. Ładnie ominąłem. A, prawie. No cóż, no to jest akurat już trochę związane z RNG. Czasami się wszystkie ominie, czasami żadnych. I jest i nasz Fireman, który będzie rzucał bombkami i on sam w sobie jest bardzo w miarę łatwy do pokonania z bronią Firemana. Jak widać, broń Firemana również tworzy taką tarczę wokoło siebie, która również bije wrogów.
Ludzie mówią, że to jest prawdopodobnie pozostałość po jakimś innym bossie, którego wycięli. Bo w Mega Manie 1 oryginalnie miało być 8 bossów, ale no ograniczenia sprzętowe jeszcze wtedy na to nie pozwalały, więc zrobili tylko 6. I prawdopodobnie chcieli mieć bossa z tarczą, ale po prostu, bo, no kurde, ale po prostu przez to, że go wycięli, bo nie było na niego miejsca, to wsadzili powiedzmy jakąś prowizoryczną funkcję tarczy do broni Firemana. Dobra. Został tylko sam Dr. Wily, którego sobie ogarniemy w następnym odcinku dopiero oczywiście. Także ten. To co? Do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!